Spółki bieg Tomek Walerowicz również w tym samym czasie pokonał dystans dziesięciu kilometrów. Mówiliśmy również Państwu, że spodziewamy się czasu powyżej godziny i dziesięciu minut. Kolejne trzy nazwiska to Worobiec, Nosarzewski i Dem.
czterysta dwadzieścia cztery.
Numer czterysta dwadzieścia cztery Tomasz Walerowicz.
Duże brawa!
Tomasz Walerowicz zwycięzcą półmaratonu w Iławie. Tomasz Walerowicz tonie w objęciach dyrektora.
Godzina dwanaście dwadzieścia.
Przed chwilą otrzymał zarzucony wręcz medal górny jako drugi pokonuje linię mety. Wielkie gratulacje i już medal zawieszony na szyi.
Duże brawa, gratulujemy. dwieście pięćdziesiąt dziewięć, dwieście pięćdziesiąt dziewięć.
I to jest Konrad Nosarzewski, numer dwieście pięćdziesiąty dziewiąty. Witamy na mecie, zatem pierwsza trójka już jest, proszę Państwa, znana. Czekamy na...
dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i tutaj musisz spojrzeć na listę startową, ja bowiem jej nie mam, trudno mi powiedzieć, kto finiszuje, ale
Krzysztof Weręgowski, Brodnica. Duże brawa.
duże brawa dla Krzysztofa, który świetnie pobiegł drugą część dystansu, ponieważ na dziesiątym kilometrze był poza pierwszą piątką. Największej ilości półmaratonów między godzina pięćdziesiąt a dwie godziny dziesięć.
siedemdziesiąt dziewięć. Maciej Fingas, Ostróda. Piąty na mecie.
Dziewczyna. Nie, chłop.
czterysta pięćdziesiąt dwa Daniel Żabczyński. Daniel Żabczyński. Duże brawa. Dawid Worobiec. Dawid Worobiec teraz biega na metę. Dawid Worobiec.
Już jest następny.
Dawid Worobiec, pierwsze dziesięć kilometrów, potem kryzys i dobiega do linii mety.
Finiszuje Mariusz Dębowski, Lidzbark. Duże brawa.
Również bardzo dobrze w pierwszej części dystansu. I piętnaście sekund. Konrad Nosarzewski, godzina szesnaście minut i czterdzieści sekund.
Finiszuje Robert Najdzion, Olimp Olsztyn.
I to jest pierwsza trójka, proszę Państwa. Cały czas nie ma jeszcze pierwszej kobiety. Czekamy, prawdopodobnie będzie to Dorota Pawłowska.
Finiszuje Krzysztof Tulewski, finish Morąg.
Morą.
A proszę Państwa, z numerem sześćdziesiątym pierwszym Akademia Biegania Grudziądz, Andrzej Dolewski już na mecie. Gratulujemy Andrzejowi z Grudziądza.
Niebawem powinien. Numer sto czterdzieści jeden. Iława! Piotr Kamiński! Iława!
Podpowiada mi dyrektor meetingu Paweł Hoffman, że to jest pierwszy iławianin na mecie. Wielkie brawa. Zmęczenie i przytulenie dyrektora. Można zrobić zdjęcia, bo to naprawdę wygląda nieźle. Emocje w sporcie są chyba najlepszymi emocjami, jakie nam towarzyszą w życiu.
Wojciech Oliński finiszuje. Zbigniew Bartkowski Działdowo. I proszę dwóch zawodników, jak wspaniale finiszują. Brawa, brawa, kochani, dla nich brawa. Każdy otrzymuje pamiątkowy medal. Z numerem pięćset czwartym
Proszę Państwa, cały czas dobiegają zawodnicy, którzy muszą pokonać każdy kilometr poniżej czterech minut.
Tomasz Papke. Niezrzeszony.
Ci z Państwa, którzy biegają, wiecie, jaki to jest wysiłek, jak trzeba bywać tak długie odległości.
Rafał Korwiel, Team Kopeć. Rafał już na mecie. Zenek Kaszubowski, Grupa Malbork już na mecie. Gratulujemy. Finiszuje. Zetka Prądzyński. Biegamy razem. Brawo, gratulujemy.
I godzina dwadzieścia pięć na zegarze. Proszę Państwa, mówiłem o emocjach. Emocje telewizorów.
Z numerem sześćdziesiątym.
One są bardzo podobne do tych, które, których doświadczamy tutaj. Kto wie,
Arkadiusz Długołęcki, Lubawa, już na mecie.
kto wie, czy nawet te emocje nie są, nie są większe, dlatego że niejednokrotnie poświęcają tyle czasu na trening, co prawdziwi zawodowi sportowcy. Także cieszmy się i przeżywajmy ten bieg, bo naprawdę to są bardzo, bardzo dobre chwile, które nas spotykają.
Marcin Powidel, Lidzbark Warmiński.
I kolejni zawodnicy wbiegają na linię mety. Mówiłem o tym, godzina dwadzieścia pięć, pewnie za moment
Rafał Chętnik, Zandersztum.
pojawi się pierwsza pani.
A z numerem piątym, zobacz jaki młody zawodnik, zobacz Sebastian, z numerem piątym Mateusz Archita, Jagiellończyk Łasin.
Wielkie brawa. Ich ruchów. To już powinniśmy za moment pierwszą panią spotkać. Godzina dwadzieścia sześć, dochodzi godzina dwadzieścia siedem. Kolejni panowie, numer trzysta pięćdziesiąt dwa.
trzysta pięćdziesiąt dwa, Michał Sałat.
Mówiliśmy o tym dosłownie, mówiłem o tym przed chwilą, że te emocje, które towarzyszą nam w trakcie tego dzisiejszego biegu, czasami są niejednokrotnie większe niż te przed telewizorami.
Kamil Luna. Krakowa.
Powiem, dopingujemy najbliższych. Kolejni zawodnicy, numer sto jedenaście, numer dwieście sześćdziesiąt.
Widzimy pierwszą kobietę już na ostatniej.
Drugą panią ponad dwie minuty.
Tak, to jest Dorota Sebastian, Dorota Pawłowska.
Dorota Pawłowska finiszuje. Pierwsza kobieta w trakcie dzisiejszego biegu.
Godzina dwadzieścia siedem minut i trzydzieści siedem sekund. To jest czas pierwszej pani w dzisiejszym półmaratonie Lou Pre w Iławie.
Na mecie Adrian Woźniak, Sztum. Piotrek, Piotrek Łożyński, Olimp Olsztyn. I za stopnie, proszę Państwa, z numerem osiemdziesiątym ósmym Dominik Gonera, Małe Jeziora. Do mety zbliża się Krzysztof Jędrzejak, Wiktor Lidzbark Warmiński.
Proszę Państwa, przeżywając i doświadczając tych emocji, chyba nikt nie ma już wątpliwości. I raz, dwa razy w tygodniu wyjść, zwłaszcza w tych okolicach, bo jest gdzie biegać.
Jan Zantersztum.
Numer osiemdziesiąty piąty, jeszcze poniżej godzina trzydzieści. Wielkie, wielkie gratulacje. Można znaleźć właśnie w prostej formie, prostej formie ruchu, jaką jest bieganie. Numer dwieście siedemnasty, numer czterysta dziewięćdziesiąty siódmy.
Karol Kaczmarczyk, Susz.
Jeszcze wszystko poniżej godzina trzydzieści. Jeszcze.
Piąty numer Piotr Grążewski, Gdynia. Z numerem czwartym do mety zbliża się Sławomir Adamusiak. Klub Biegacza Mrągowo, Łukasz Jędrzejczyk, brawo! Mrągowo i Iława razem. Benedykt Dubin. I kolejni, kolejni zawodnicy. Marcin Zarębski, A K M Olimp Olsztyn. Brawo, brawo, proszę Państwa, dla kolejnych zawodników.
Ostatnie chyba niedobitki.
Piotr Buchalski, Iława. I uwaga, z Torunia przyjechał Marek Czuk, finiszuje. I druga zawodniczka. Numer czterysta dziewięć, Małgorzata Tuwalska. Małgorzata Tuwalska, druga. Wśród pań.
No więc kolejność się nie zmieniła, bo na dziesiątym kilometrze wśród pań prowadziła Dorota Pawłowska i ona dobiegła jako pierwsza właśnie w klasyfikacji kobiet, a Małgosia Tuwalska była druga na dziesiątym kilometrze i również jako druga dobiega. Nie muszę nikogo przekonywać, widząc te obrazki, widząc tę radość i to, co dzisiaj się tutaj dzieje, to rzeczywiście promocja biegania i promocja lekkiej atletyki.
Paweł Wojnowski na mecie. Dariusz Bajarski.
I będziemy mieli teraz coraz większą ilość zawodników, bo ta częstotliwość będzie się cały czas zwiększać, a apogeum osiągnie, osiągnie za jakieś piętnaście minut. Wtedy większość tych ludzi, która startowała przed półtorej godziny na moście, będzie już na mecie.
Wojciech Wdowiak Olsztyn na mecie.
O, będzie pierwszy, będzie pierwszy!
I proszę, ta walka do końca.
Gratulacje! Gratulacje, no, wszystko dobrze? Poprawiłeś się, super. Wstajemy, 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 wstajemy.
Dwa, Rafał Korwel, Team Kopeć. dwieście pięćdziesiąt sześć numer już na cztery, Filip Wyprążek, Mały Jeziorak. I proszę, jak finiszuje ten zawodnik. No trochę się oszczędza na trasie biegu. Musimy później przechodzić. I silna grupa, Budowlanka Iława. Michał Dębowski prowadzi tę grupę. Budowlanka Iława. Paweł Dębowski już na mecie. I brawa, brawa, proszę Państwa, tak się właśnie dopinguje, dziękując, gratulując zawodnikom, którzy finiszują w Iławie. Czwarty półmaraton iławski. Andrzej Nowakowski, Prabucka Grupa Biegowa już na mecie. Kolejna zawodniczka, dwieście dziewięćdziesiąt trzy, Joanna Pęsik. Płock, Joanna Pęsik już finiszuje. Brawa, brawa dla tej zawodniczki. Iłowianin już finiszuje, brawo, godzina trzydzieści pięć dwadzieścia pięć. Michał Federczyk, Samborowo.
Tam kobieta.
Kolejna, kolejna zawodniczka, proszę Państwa. Agnieszka Stolaruk, grupa Trójmiasto. Agnieszka już na mecie.
Astynie, trzysta trzydziesty siódmy numer, numer sto siedemdziesiąty ósmy. Tutaj chyba syn odprowadza tatę na linię mety. To też piękny widok, też piękny widok, proszę Państwa.
I proszę Państwa, mimo kontuzji Sebastian Zobacz, Kamila Lulińska mimo kontuzji finiszuje.
I Nie ma kontuzji w biegu. Każdy chce skończyć, każdy walczy, tak jak już mówiłem. Bieg to jak życie. Jest przyjemnie, jest boleśnie, są chwile radości, są chwile zwątpienia. I dlatego warto, warto to robić. A ten obrazek przed chwilą, tak jak zresztą zwróciliście wszyscy uwagę, tata i mały syn, który odprowadza ojca na linię mety. To jest dowód na to, że będziemy mieli coraz więcej adeptów, coraz więcej chętnych do tego, aby zdrowo żyć. Niekoniecznie muszą z tego wyrosnąć zawodowi sportowcy, bo przecież nie wszyscy będą, ale wszyscy będą mieli świadomość, że bez ruchu nie ma życia, że bez ruchu czujemy się gorzej, a biegając, jeżdżąc na rowerze, spacerując chociażby, dajemy sobie i swojemu organizmowi dużo.
I proszę, rodzinka biega, cała rodzinka na metę, brawa! On biegał dla niej, ona robi dzisiaj. dwieście dwanaście, proszę Państwa, Ciechanów, Jacek Lipiński. A gdzie są Bartoszyce, proszę Państwa? Wie to Andrzej Ferdycz, Bartoszyce z córką biegnie do mety. Andrzej z Bartoszyc.
Naszych informacji grupa duża i cały czas grupa, która biegnie, proszę Państwa, jeszcze poniżej pięciu minut.
I grupa z Mrągowa. Mrągowo.
Wszyscy, wszyscy, którzy dobiegają, to są zawodnicy, którzy pokonywali każdy kilometr znacznie poniżej pięciu minut. To jest jeszcze, to było trzy, trzy minuty dziesięć, trzy minuty kilkanaście na kilometr, potem poniżej czterech minut. Teraz ten czas nieubłaganie lecą całą połówkę, cały półmaraton w czasie już powyżej pięciu minut na kilometr. Czekamy na kolejnych zawodników. Mówiliśmy o tym, może dwanaście minut. Blisko pięciuset biegaczy dzisiaj oglądaliśmy. Kolejna kobieta, numer dwudziesty siódmy na linii mety.
I uwaga, prosimy, aby zawodnicy cipy oddawali do koszyka. Prosimy, kochani zawodnicy, abyście cipy oddawali do koszyka, żeby ktoś w domu, bo nie będzie brał udziału w losowaniu nagród. A mamy ich ponad osiemdziesiąt pięć. Około godziny trzynastej piętnaście dekoracja zwycięzców w amfiteatrze. I brawa, brawa dla kolejnego zawodnika. trzysta czterdzieści osiem. Rybak Wawrzyniec biegający w Tczew. Brawo! Sławomir Kuchciński już na mecie.
Z numerem sześćdziesiątym trzecim Maciej Dobner, Iława! Brawo! A tu kolejna, kolejna dziewczyna, za chwilę będzie finiszowała. I proszę Państwa, duże brawa dla tego zawodnika na wózku, duże brawa, duże brawa! Łukasz Rękawiecki, Iława. Na wózku pokonał półmaraton, duże brawa. Aleksandra Grabiarz, Gdańsk, już na mecie.
I, i proszę Państwa, doktor Andrzej Gała. Wielkie gratulacje.
W marszu.
Z marszu.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć, Marcin Kwiatkowski, Samborowo.
Mówiłem Państwu o tym, że w biegu wystartowało blisko pięciuset zawodników. Zatem jeszcze znaczna, znaczna większość biegaczy jest na trasie. Będą dobiegali teraz coraz gęściej, coraz bardziej licznie. Najlepsi zawodnicy będą pokonywali linię mety i znowu piękny widok. Malutka córeczka i tatuś, numer sto trzeci.
Tomasz Hajdukiewicz, z córką.
Tomasz Hajdukiewicz z córką.
Brawo Tomek. Brawa, brawa dla kolejnych zawodników. Oni już finiszują, są na mecie. Ale to jeszcze, proszę Państwa, nie koniec. I proszę, proszę. Kwidzyn biega, Kwidzyn biega dzisiaj w Iławie. Brawo. Z numerem pierwszym.